Pora na upgrade. Dokładnie. Zakupiłem na premierę Radeona R X sześć tysięcy sześćset X T, y, Gigabyte Eagle. Niestety to było przed aferką z Gigabyte'em, no trudno. Y, mam nadzieję, że ta karta mi nie wybuchnie, jakieś zasilacze, ale dobra. Kupiłem ją na premierę, y, w, nie tutaj bez reklamy, w ProShopie za dwa tysiące sto złotych. Jestem z niej zadowolony, ponieważ wreszcie zastąpię tą Teslę, y, która o dziwo nie jest idealną kartą i zaraz wam opowiem, dlaczego to wszystko się dzieje. Tesla nie jest idealną kartą, dlatego że y, nie ma być wideo, to po pierwsze, po drugie ma słabą kompatybilność, drugie, ale działa generalnie z tym kompem. Y, Problemy są z tym, że y, żeby coś odpalić, muszę kombinować z wentylatorami, to jedno. Też nie jest jakiś super ten, ale największym problemem jest kompatybilność gier i y, wydajność w grach, szczególnie od Codemasters, w które o dziwo dużo gram, szczególnie w F jeden. Y, I tu jest bardzo duży problem z tą kartą, ponieważ y, kompletnie się ta karta gryzie z tą grą. Mam, nie wiem, z trzydzieści F P S-ów na najniższych y, i uważam to za nieakceptowalne. Zresztą problemy są też w innych grach. Y, ta karta i tak była tymczasowa, y, ale y, możecie też pomyśleć, dlaczego y, wybrałem A M D. Czemu nie kupiłem R T X trzydzieści sześćdziesiąt? Cena. R T X trzydzieści sześćdziesiąt kosztuje siedem stów drożej, ma cztery giga więcej wideoramu, które będzie dla mnie kompletnie niepotrzebne. No i ma tego NVenka cudownego, który mógłby mi się przydać, ale, yy, i tak kupiłem A M D, bo trzydzieści sześćdziesiąt nigdy nie będzie w takiej cenie, coś mi się tak zdaje. Patrząc na to, jak tania jest ta karta w produkcji, a jak droga jest trzy tysiące sześćdziesiąt, yy, bo no można powiedzieć o tej karcie tyle, że yy, na premierę, yy, cena, cena nie była dobra na premierę, jakby trzysta osiemdziesiąt dolarów to nie. Ale co najważniejsze, co najważniejsze, ta karta ma dwa razy mniejszy rdzeń niż, y, sześć tysięcy dziewięćset X T chyba, albo sześć tysięcy osiemset, coś takiego było.
I to jest o tyle ważne, że w połączeniu z to da się bez problemu dostać. I ta cena trzysta osiemdziesiąt dolarów to jest rzeczywiście realna cena, którą dałoby się osiągnąć, nie trzysta dwadzieścia dziewięć dolarów według y, Nvidii. Także y, tak to wygląda. Y, dlatego kupiłem sześć sześćset X T. Była dobra cena, myślałem o tym długo, czyżby kupić tą kartę na premierę i zakupiłem. Także przejdźmy teraz do mojego peceta, gdzie będziemy tą kartę montować. Jest to mój główny pecet, jak widzicie. Mocno zakurzony, dlatego go tu przyniosłem, żeby zamontować tą kartę i go porządnie wyczyścić. Tego kompa nigdy nie pokazywałem jeszcze na kanale, ponieważ nie miałem okazji do tego. Także przejdźmy przez specyfikację. Mamy tu i piątkę dziesięć czterysta, e, oczywiście połączoną z płytą na H czterysta dziesięć. E, tutaj ASRockiem, e, którego całkowicie nie polecam. E, chłodzenie Snowman z Chin, sześć dyszek kosztowało, to bardzo fajne było chłodzenie. RAM szesnaście giga, e, adatka e, tam Gammix D dziesięć, e, wiadomo, Tesla K dwadzieścia X, e, H D D trzy terabajty, S S D jeden tera, N V M E, P C I E trzy zero, jakieś tam chłodzenie tanie, bo się grzał mocno. Zasilacz to jest najstarszy element tego komputera, to jest Corsair V S pięćset pięćdziesiąt, ma on dwa lata i nie zamierzam go zmieniać, bo jest jeszcze dobry. Tutaj mamy obudowę Krux Prism, jeśli się nie mylę, ona się tak nazywa. Myli mi się to z innym modelem obudowy, więc jak się pomyliłem, no to trudno, będziecie widzieć teraz. Kupiłem sobie jeszcze pięć wentylatorków Cool Moon, chińskich oczywiście, zresztą bardzo fajnych, R G B. Z kontrolerem one kosztowały stówę, także cena jest zabójcza jak na wen-, pakiet wentylatorów z kontrolerem. Komp jest oczywiście brudny, zasyfiony, bo nie czyściłem go za dużo, bo i tak chłodzenie było zmieniane, nie ma na nim kurzu, no to myślałem, że będę miał wywalone. No ale teraz się to trochę mści, trzeba to wyczyścić, żeby nowa karta ładnie wyglądała. Także bierzemy się za czyszczenie, a potem za unboxing naszego Radeona.
Także pora wykonać unboxing tej karty. Tylko że jest jeszcze jedna kwestia, bo nie powiedziałem wam, dlaczego ta karta to słaby wybór, jeżeli macie sytuację inną niż ja. Ponieważ jak wcześniej mówiłem, Tesla ma swoje problemy. To była karta tymczasowa. Ta karta tak naprawdę kosztowała mnie tysiąc trzysta złotych, dlatego że miałem R X pięć pięćset X T, kupiłem go za sześćset pięćdziesiąt złotych w lokalnym Lombardzie, jakimś cudem, nie wiem, na O L X wyskoczyło ogłoszenie, akurat składałem kompa i <laughs> miałem już kupować R, G T X szesnaście pięćdziesiąt Super od kolegi, ale kupiłem tą oczywiście pięć pięćset X T, która już wtedy kosztowała po tysiaka normalnie, także jeszcze większe zdziwienie. No i po tym czasie sprzedałem tą kartę za tysiąc pięćset złotych w najlepszym momencie na sprzedanie karty praktycznie. No i potem wiadomo, była Tesla. W międzyczasie sobie i piątkę dziesięć czterysta wstawiłem, żeby mieć tam już jakąś tam kartę zintegrowaną, mieć fajne tam w miarę mocne sześć rdzeni. Yy, Także no dlatego tą kartę kupiłem generalnie, żeby po prostu mm, nie mieć tych kłopotów z Teslą, bo ta Tesla to też takie druciarstwo. Nie jest to zbyt idealne rozwiązanie. Jak widać, strasznie się palcuje to pudełko, ale mniejsza z tym. Nie wiem, z której strony zacząć. Chyba tutaj otworzę, co? Okej. Także uwaga, uwaga. Tutaj trzeba tak obrócić. Gigabyte. Gigabyte. Otwieramy z tej strony. Uuu, jeszcze nie ma karty? Co my tu mamy? Quick Guide. Co my tu mamy? Jakieś pierdoły, pewnie jak zamontować <laughs> kartę graficzną w komputerze. To akurat wiem. Pora na chwilę prawdy. Tak ona oto wygląda. Kurde. Myślałem, że będzie większa. Ale czego się spodziewać po sześć sześćset X T?
Tak ona wygląda. Kurde. Konstrukcja yy, tanizna pewnie, mm, bo to pewnie jakiś model za M S R P był, chociaż nie wiem, jakim cudem można dostać, yy, Eagle to jest generalnie no, ta, ta niska półka gigabajtów. Jakim cudem to ma trzy wentylatory, a trzydzieści sześćdziesiąt K T I ma dwa yy, w tej wersji, to też mnie zastanawia. Także otwieramy. Konstrukcja, jak widać, dwuslotowa, plastikowy backplate. No trochę słabo. Bardziej blokuje powietrze niż je przepuszcza. Bardzo fajnie, że ta karta nie ma plomb. Tak ono to wygląda. Nawet mała jest. Myślałem, że będzie trochę większa. Szczerze. Co jest tam niżej w pudełku? Nic. No to to, czego można się spodziewać teraz. Żadnych płytek teraz przecież. Mamy takie czasy, że płytek teraz nie dają, bo nie mają sensu, także... Także przyjrzyjmy się tej karcie troszkę y, z bliska bardziej. Co my tu dokładnie mamy? Trzy osiemdziesięciomilimetrowe wentylatory. Oczywiście plastikowy backplate. Y, nie jest to fajne. Według mnie lepiej chyba bez backplate'u nawet jest. Tu i tak nie ma z niczym kontaktu. To plastik tylko. No. E, mamy tu fajny design, że tutaj o przepływa sobie powietrze, e, chociaż to nie jest nic nowego. E, tu mamy, tu jest słaby punkt, tu mamy zablokowany prawie całkowicie przepływ, czyli e, jak chcemy pomóc karcie za pomocą wentylatorów z obudowy, żeby tu przepychała, to tu ma restrykcję niestety. Aczkolwiek to jest sto sześćdziesięciowatowa karta i myślę, że ona wiele nie potrzebuje. Ale od razu to, co widzę, jakość chłodzenia wnioskuję po tym, że nie ma tak zwanej, nie, nie ma takiego, nie wiem jak to się nazywa, ale to jest jakby taka komora, gdzie jest jakby heat pipe, ale taki zbudowany, wiecie, co się kładzie na całe G P U. To jest o wiele lepsze rozwiązanie, ale czego się spodziewać po tanim modelu. Jak widać, mamy trzy heat pipe'y, które no, się stykają rdzeniem, pewnie nie całkowicie, ale myślę, że większość pokrywa. Także no nie wygląda ta karta źle. Mamy dwa H D M I, dwa DisplayPorty. Nie ma co tu gadać. Tu jest o do zdjęcia.
Hops. Montujemy to, no bo czego tu innego oczekiwać. Miejsca nie jest za dużo. Ta karta ledwo się mieści w tej obudowie, jak widać. Ma, nie wiem, z centymetr luzu? Z centymetr luzu ma, także fajnie, fajnie. Patrzyłem i ona się rzeczywiście tu ledwo mieści. Ale ja czegoś tu nie zdjąłem. O. Minusem tej karty jest to, że ona ma interfejs P C I Express cztery zero, tak, ale tylko osiem linii. Nie ukrywam, z moją platformą może to być... Nie ukrywam, że z moją platformą może to być mały bottleneck, ponieważ ja mam P C I Express trzy zero. Gdzie to wleciało? Wkręcone, trzymać się trzyma. Podłączymy sobie normalnie, pamiętajcie, bez pigtaila tak zwanego, bo to nie ma sensu z pigtailem to podłączać. W sensie i tak by się nic nie stało, bo to dość niezbyt prądożerna karta, ale jak można, to podpinamy bez oczywiście. Ja tu miałem taką konfigurację, że wszystkie wentylatory wypychały z obudowy, ale część musi teraz zacząć wpychać, czyli te dwa przestawię na wpychające i się widzimy zaraz. Także wentylatory przestawione, komputerek złożony. Pora teraz to wszystko odpalić i zainstalować sterowniki i potestować, jak to działa. O kurde, jestem sam strasznie ciekaw.
Także myślę, że to już powoli podsumowuje ten odcinek. Y, Mam nadzieję, że Wam się podobała ta prezentacja mojego komputera i y, moja opinia na temat y, Radeona sześć tysięcy sześćset X T, który zresztą jest fajną kartą. No, jak we wszystko co grałem, to nie miałem żadnych problemów, wszystko podkręcałem na maksa, ale w tysiąc osiemdziesiąt p, bo w tysiąc czterysta czterdzieści p wiadomo już tak kolorowo nie będzie, ale w tysiąc osiemdziesiąt p po prostu ta karta jest bardzo wydajna. E, tak bardzo wydajna, że do tysiąc osiemdziesiąt p w takiej cenie no nie ma czego chcieć więcej, e, ale w-, ta karta jest w takiej cenie, że powinna być bardziej do tysiąc czterysta czterdzieści p, bynajmniej takiego średnio wysokiego grania. Ale oczywiście wszystko będzie, jak już sobie kupię ten monitor, e, tysiąc czterysta czterdzieści p, bo na razie mam tysiąc osiemdziesiąt, ale myślę, że w tysiąc czterysta czterdzieści p na średnio wysokich to mi wystarczy. <laughs> Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.